Dobra, wznawiamy wideo. Chyba się... Jest, tak, kręci się. Okej. Jest super. Udało się ustawić na jakiejś podstawce i wcinamy. Dziękuję bardzo. Thank you. Dobra, wcinamy.
Dobra, jak to się je?
Normalnie, chyba że jesteś manilutem.
To lewo.
To lewą.
No ja jestem akurat. Ale to taki bez smaku.
Masz swój pieprz. Naprawdę ten zielony sosik to jest rewelacja.
No. Ja spróbuję trochę tej sztuki.
Mamy całą butelkę Maloksu na after. Robimy after party.
No to będzie czego? Jest suchar.
Słuchaj.
No.
Może takie ma być.
No, powiem tak.
Nie będzie tak tuczyć. Chciałem powiedzieć, że to jest bardzo zdrowe jedzenie. Tu mamy fasolkę w sosiku do ryżu, czyli proteinki, czyli ryż, węglowodany. Super. To jest lekkie, bardzo lekkie i takie lekkostrawne będzie.
Akurat bardzo.
Tu mamy taka zupka, dobra, bardzo dobra, ale to jest pomidorowa.
Zaskakująco.
To jest pomidorowa. Nasza pomidorowa z kluseczkami.
Z Korteksu, z kantonu.
Tak. Ale tak smakuje, jakbym miał do czegoś porównać, to takiej bardzo, bardzo delikatnej pomidorówki. Ogórki to zostawię na zaś. No to co?
Spróbuj sobie owieczki.
Czego? Owieczki?
Owieczki. Tak palcami musisz tak wziąć to z boczku. I sobie tak odrywasz po poziomie.
Gorące, to na pewno. Pachnie owcą.
Kiedy te owce wąchałeś to? Czy nie wnikam, Martin, jak gdyby masz prawo, nie? To jakby jestem tolerancyjny.
Chodzi o to, że to ma taki, no ten swój posmak taki.
Owczy.
No nie wiedziałem. A nie, bo to mleko kozy ma taki, to jest owca. Bardzo ciekawe. Delikatne jest to mięsko.
Bardzo.
Nie jest żylaste, łatwo się daje gryźć.
Owca dużo biegała.
Albo przed pieczeniem tłukli kijami.
Też możliwe.
Wtedy też kruszeje. I pomidoróweczka. I owieczka.
Pyszności.
Naprawdę jest to dobre.
To byłby mega owczak, po prostu nie byli w Egipcie i spróbować takiego smaku tego.
Dobra.
No to przynajmniej wiemy, że to jest faktycznie coś, co oni tak przychodzą sobie zjeść.
Tak. A ten gołąb jest w ogóle jakąś kaszą faszerowaną. Dobra, gdzie to ma głowę, gdzie to ma tą drugą część? Aha, tu jest głowa. Dobrze, to co, zaczynamy. Nie mam trochę pomysłu, jak się do tego dobrać.
Ja to tak patrzymy.
Tak.
O kurde, ale ciekawe. Ty, dobre.
No dobra, może przerwę. Nie wiedziałem, że się trzyma jedno drugiego. Ja nie mogę oderwać.
Znaczy mi się w locie rozpadł.
Skrzydełko nie odpuściło. Trzewia gołębia faszerowane są jakąś kaszą, ryżem o smaku. Znam tą przyprawę. Znam po prostu. Próbowałeś tego, Paweł, już tego ryżu?
Już nie, ale mięsko jest dobre.
Ale panie, mało kaloryczne. Na samym gołębiu długo byś nie wciągnął. Taka skóra bardziej też. Ale ryż.
Ale powiem tobie, twoim 16 widzom,
Który już jeden wyświetlony jest moich.
jeszcze matematyka, że taki dzień ci był bardzo potrzebny. Takie po prostu wyjście, kawka w lokalnym jakimś takim przybytku.
Tak.
No, yes, very, very good.
Jest. Tak, ponieważ byliśmy w lokalnej też tutaj zaraz obok knajpce, gdzie piliśmy kawę, taką kawkę.
To trzepie jak ciężarówka.
Tak. I herbatkę, która robi bardzo podobnie.
Dobry ten już. Zupy gołębia.
Co to jest za smak? Bo to jest znany mi smak. To nie jest jakieś takie... No.
No siłą rzeczy wiesz, coś będzie.
Zastanawiam się tylko...
Ale to zupki zjedz.
Właśnie, tak.
Witaminki są. Ziemniaczki.
Zastanawiam się tylko, czy nie zwolnić tempa jedzenia. Żeby to nie było takie na szybko, że dobra, dostaliśmy gołębia, to teraz lecimy gołębia.
Siłą rzeczy.
Czy właśnie raczej tak na spokojnie zastopować już filmik.
W ogóle co bardzo ciekawe, to jest super. Bardzo ciekawe, jak im powiedzieliśmy, że u nas w Europie no, nie jemy gołębi. No facet tak się na nas spojrzał jak na idiotów. Ja to rozumiem, bo w sumie gołębi to jest całkiem dużo.
Skomplikowani.
U nas to by wrony. Wrony by można było wcinać. W sumie
Też sobie zrobię takie zdjęcie.
krowa to biedniejsza jest od gołębia. Gołąb mniej rozumie chyba. Po prostu chyba jest tak, że u nas się nie je, a kiedyś się jadło. Szpaki wiem, że się kiedyś jadło. Wróble chyba we Włoszech się je, więc... No ale wygląda to super. Naprawdę niesamowicie. Fajny lokal. Zaraz jeszcze pokażę kawałeczek na zewnątrz. To jest stare miasto w Hurghadzie. Jakaś część, ale oni jakoś inaczej to Hagra, Hurga, Hugra, Harga, jakoś tak się nazywa. No jest dosyć jak niechlujnie, jak tam było, ale okolica jest taka, knajpka jest. Bardzo polecam. Tu zaraz obok jakieś inne jedzonka. Wbrew pozorom nie ma tak bardzo dużo restauracji. Ale można coś takiego wyhaczyć. A i czujemy się bezpiecznie. Przynajmniej ja się czuję bezpiecznie. Chodzę tutaj uliczkami po 23 i no czasem, ale ja nie wiem, to chyba są moje jakieś prywatne bardziej obawy niż faktyczne jakieś realne zagrożenie. Więc nie wiem. Różne opinie słyszałem, że bezpiecznie, że niebezpiecznie. Ja się nie czuję niebezpiecznie tutaj. A teraz kończymy. Jakieś słowo dla potomnych, Paweł?
Jest gołębia. Ma dużo witaminy G.
Jedz gołębia. <laughs> Albo P, jak pigeon.
Tak, bo to jest niebieski gołąb.
Dobra, to kończymy. Tyle. Wygląda super, nie wiem ile jeszcze za to zapłacimy, ale chyba nie tak całkiem dużo. Może z 10 dolarów. Z 4 dychy będzie. Może 20. Ale wygląda świetnie i smakuje super.